No słuchajcie, druga podkówka to już nie jest zbieg okoliczności. <laughs> Siemaneczko, witam was serdecznie. Kolejny wypad, słuchajcie, na te ścierniska, na te poplony. Strasznie zimno. Strasznie zimno, ale mamy dwie monety już. Jakiś czas temu piąteczka z trzeciej Rzeszy. Słabiutki stan. A teraz świeżo wykopana. Dosyć spora krągłość. No i co to? Dosyć cienka ta blaszka, ale wydaje mi się, że będzie miedziak jakiś. Ale strasznie zajechany. Nic praktycznie na niej nie widać. No i doczyszczę może potem. Przemyję wodą, jeżeli coś ciekawego, to rzucę wam fotkę. No i zobaczymy, co tu dzisiaj będzie. Piękny księżyc nade mną. Ale strasznie mroźno. Dobra, lecę. Nie ma co siedzieć, bo zimno, trzeba się rozgrzeć. Całkiem szybko druga moneta. Już widzę kłosy, także będzie Weimarek, złotko. No i jest dyszka. 24 rok. Mydnica, Berlin. No i super. Trzecia monetka zaliczona. No i mamy kolejny sygnał, bardzo ładny. 8,4. Sporo osób pyta, na jakich ustawieniach śmigam. Jak na razie podstawowy trzeci program, bez żadnych ingerencji w ustawieniach. Ale przyjdzie raz, przyjdzie zima, będziemy śmigać po przechodzonych terenach, no i wtedy będę grzebał sobie w tych ustawieniach. Jak na razie daję, także nie ma co <laughs> kombinować.
Bardzo ładnie to bije. Zaraz zobaczymy, co to. No i co to? Co to, co to? Guzik. Taki wielgachny guzik. Coś jak kolesoniak. No i dobra, lecimy dalej. No i fajnie się zaczyna. Fajnie się zaczyna. Zobaczcie, jest hak. Hak mundurowy. Prusaczek, ale piękny. Kurczę, zaraz zobaczę, czy mam szczoteczkę. No nie wierzę, szczoteczkę zabrałem ze sobą. <laughs> Ale jedną ręką to ty se możesz. Dajcie chwilę, przeczyszczę go i zaraz zobaczymy, ale jest naprawdę ładny. No i tak się prezentuje. No, jeden z ładniejszych, jaki znalazłem. Super. To jest dobry znak. A teraz piękny sygnał. Już wykopany. 75. I co to? Guzik chyba. Spory guzior. O, fajny, zdobiony, zobaczcie. Bardzo ładny. Z takim kwiatuszkiem. Łóżko jest, no super. No i dobra, lecimy dalej. Słuchajcie, w końcu moniak, bo <laughs> powiem wam szczerze, dobrą godzinę śmigam i nic ciekawego. Jest dwójeczka z cesarstwa. Troszkę oblepiona, ale coś nieco widać. Wcześniej taki fajny, kuty gwoździk. Bardzo ładny. No i dwa guziki. Także nic specjalnego jak na razie. Ale zobaczymy tutaj. Przeniosłem się ogólnie z tej pierwszej części pola. Tutaj wpadł ten krzyż. Ta wpinka przedostatnio, sreberka, zobaczymy. No i to jest dobry znak. <laughs> Zobaczymy, czy przyniesie szczęście. Ale wielka. 2 metry od podkowy. Co prawda nie srebro, nie złoto, ale moniak kolejny. 10 groszy. PRL, który to jest rocznik? 67. No i fajnie.
No słuchajcie, ogólnie zmierzam do auta, zmieniam miejscówę. Tak zdecydowałem, niestety słabo dziś pole daje. Po drodze do auta guziczek. Ale mam cały plecak złomu, masakra. Dzisiaj naprawdę sporo, sporo złomków wyszło. No fantów, jak sami widzieliście. Słabiutko z fantami. Także jadę w las. No i tam jedno poletko jest, zobaczymy. Kiedyś po nim chodziłem niezbyt dużo. Tam wpadało, no ale przyjadę się z ciekawości. Guziczek pruski. Kolejny fant. No i jeszcze pole, kurczę. Nie chce mnie puścić do tego lasu. Tutaj już przy rowie. Kolejny piękny sygnał. No i zobaczcie, jest guzik. Trafiłem. Identyczny. Dwa wypady do tyłu. Guzik z Wrocławia. No ale ten w ładniejszym stanie. No fajnie. Kolejny guziczek, ten z Cesarstwa Niemieckiego. Przeczyszczę, wrzucę fotkę, ale super. No już praktycznie na do widzenia. Ostatni moniak z pola. Jest chyba jedyneczka. Tak. Weimarek. No i super. Dobra. Nie przedłużam, zobaczymy, co tam w lesie słychać. No i co, słuchajcie, zmierzam do lasu. <laughs> Taką łączką. Kiedyś tu śmigałem, ale odpuściłem sobie teren, bo strasznie tutaj ciężko się kopie. No ale tak, idę przy drodze. Sygnał, mówię, kopnę. Zobaczcie, taka blaszka. Fajna patyna, zielona. No jakiś moniak. Strasznie zdezolowany, strasznie wytarty. Ale czy to czasem nie będzie sreberko? <laughs> No nie wiem. Coś by jakby w otoku się wyłaniało. Spróbuję to potem doczyścić. No nie wiem. Nie wiem. Już zapewne widzicie, co to. No coś ciekawego. No albo fenolek po prostu taką ładną patynkę zieloną dostał. No zobaczymy. Na razie idę do lasku, zobaczymy, co w tym lesie słychać. Dobra, wchodzimy do lasu. Patrzcie, jakie dęby. Olbrzymy. Masakra.
No i co, słuchajcie, dotarłem do lasu. <laughs> Fajny taki młodniczek. No może nie taki fajny, bo troszeczkę ciężko się chodzi, chociaż niektóre rajki, jak tutaj widzicie sami, fajnie przerzedzone. No i tak, kilka pierdół, nic specjalnego. Klapeczka od fajki, tutaj jest z koninki, guziczek zwykły, płaski, bez zdobień. To wydaje mi się, że chyba od mankietu. Coś tu na tym było. No i teraz moniak. <laughs> Słaby sygnał. Zobaczcie. Ale jazda. 50 groszy. Międzywojnie. Pozdrawiam Kazia, który trafił ostatnio ze mną, jak śmigaliśmy. Również 50. No stan kozak. 23 rok. Elegancko. Już dzień zrobiony. Co prawda nie srebro, ale naprawdę takie mniaki bardziej cieszą niż te popularne sreberka, co wpadają jak silbergroszki na przykład. No super. No i nic, lecimy, nie przedłużam, zobaczymy, co tu jeszcze wyjdzie. No słuchajcie, druga podkówka to już nie jest zbieg okoliczności. <laughs> Także muszę kieszenie opróżnić, żeby to srebro mi się zmieściło, które zaraz padnie. No super. Podkówki odkładam. Dla znajomego zbiera. No i super, lecimy dalej. Masa złomu <laughs> w tym lasku, ale jest kolejna krągłość. No, Trzecia Rzesza, fenolek, a dokładniej to 5. Piąteczka. No i kolejny fancik, tylko że szkoda, że niekompletny. Tak mi się wydaje, że coś fajnego było. Myślałem na początku, że może to być moneta albo guziczek, ale tutaj widać światełko jakby napisy. No z tyłu jest płaściutkie, także jakiś medalik może był. Niestety tylko pół. No szkoda, kurczę. Spróbuję to doczyścić. Może uda mi się to zidentyfikować. No nic. Lecimy dalej. No i mamy kolejny sygnał. Jak na razie mało śmieci w lasku. Ładnie to bije 81 w tym momencie. Mało śmieci typu polmosy, ale takiego złomu dosyć sporego trochę wpadło.
Dobra. Mocno wali, 81. <laughs> Patrzcie. <laughs> Jest medaliczek. Ale piękny. Niemiecki medalik. Kurczę, wydaje mi się, że podobny. Bardzo podobny znalazłem jakiś czas temu. Ale super. Wrzucę porównanie fotki z tamtym, który znalazłem. No niemiecki, ewidentnie. Niemiecki, piękny, miedziany medalik. Super. Kolejny fancik. No i elegancko. Lecimy. No i co? Kolejne dwa fanty. Monetka jakiś czas temu. Jeden fanik. Prusaczek 1828 z Berlinu. No fajny nawet stan. A teraz kolejny guzik dziś. Zobaczcie. Piękny polski guzik drugiej RP. Ach, kurczę, rysnąłem go chyba delikatnie. No elegancko, piękny. Piękny guzik. No guzikowo dzisiaj, sporo guziczków. Sporo wam nie pokazywałem, sporo KSN-iaków, jakichś tam takich zrobionych. A to kolejny wojskowy. No i pięknie. No słuchajcie, a ja już myślałem, że dzisiaj nie wpadnie. A tu proszę. Praktycznie no na finiszu zostało mi z pół godzinki. Co prawda nic specjalnego, bo populares, ale jest. Zobaczcie, sreberko. Jest jeden silver groszek. Rozczytamy datę 1825. I to będzie chyba 70, 47 srebereczko ORX-em. No i fajnie. Tak jak wspominałem, wracam powoli w kierunku auta. No taki, jak widzicie, zagajnik. Tutaj chyba, nie wiem, dęby rosną. Na to wygląda. No ale fajnie, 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 że coś pada. Słuchajcie, ostatni fant wydaje mi się. Wcześniej wpadł guziczek, nic specjalnego. Taki płaściutki. No może nie płaski, ale golas. No i moneta. Fenolek kolejny z cesarstwa. No i teraz tak, nakopałem się strasznie, bo sygnał pod drzewkiem w korzeniach. No ale proszę.
Kolejny medaliczek. Tym razem aluminiowy. Także coś bardziej współczesnego. PRL-ek, ale zajechany jest. No, spróbujemy go domyć. Wrzucę fotkę. Jeżeli coś tu na nim wyjdzie, ale strasznie opłakany stan. No ale fajnie, jest kolejne dewo. Dziś. Także super. Chyba ostatni fancik. Już parę metrów. Słuchajcie, ja już z domu. Telefon mi padł <laughs> w terenie. No ale co tam, po drodze wpadła tylko jeszcze dyszka. No i praktycznie na tym się zakończyło. Zobaczcie, ile złomu. Dziś naprawdę opór. Dwie podkówki, to tak jak wspominałem, znajomemu przekażę, bo zbiera. No tutaj jeszcze drobniejszy. Drobnica, drut i tak dalej. Fanciki. Ta moneta, o której wspominałem, to raczej będzie jeden fening na 100%. Tak wielkościowo pasują do siebie. Chyba jest spłaszczona trochę. Chociaż domyję ją jeszcze z ciekawości, ale raczej nie sreberko. Obrączka jeszcze wpadła głębia. O, najbardziej ciekawi mnie z tego wszystkiego to. Nie wiem, kurczę, co to było. Czy to był jakiś guzik, czy to był medalik. No moneta to raczej nie była. No tak poza tym to widzieliście, jest sreberko. Gdzie on jest tutaj? Silver grosz. Całkiem fajny stan. Guzików kilka. Jest międzywojnie. Są dwa medaliki piękne. No, ten jest piękny, ten niestety o, zmasakrowany. No ale jest ewo. Guziczek, druga RP. Fanty jeszcze nie czyszczone, muszę pomyć. Ogólnie przyjechałem. Jeża spotkałem u mnie w sadku. Później wam pokażę. No, a tak poza tym to widzieliście wszystko. Troszeczkę powiem wam, zawiedziony jestem na tym poletkiem, no ale też nie liczyłem na zbyt wiele, bo tam tak widzieliście sami ciężki teren, trzeba czekać na tą orkę. No ale warto wrócić. Dobra. Tyle ode mnie. Ja jeszcze przypomnę, dla tych, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka znaleziska widzów, konkursik się szykuje na 5000, także tam już dużo nie brakuje. Kilka fajnych nagród. Jedną nagrodę wam pokażę w przyszłym odcinku w piątek. Prawdopodobnie się ukaże odcinek kolejny znaleziska widzów. Jedną z nagród wam pokażę. No i to by było na tyle. Także pozdrawiam raz jeszcze. Dużo zdrówka i do następnego.
Ten jest duży.
Jeżu.